Z racji tego, że warunki, w jakich jestem, nie są idealne do nagrywania, nie wzięłam też sobie dużego statywu, w ogóle nagrywam z telefonu, więc na statywie to i tak by nie siedziało. Nie przytyłam, tylko, tylko po prostu kadr będzie wybitnie niekorzystny, ponieważ nie będę miała nawet na wysokości oczu obiektywu, tylko od dołu. No hej, tu Kasia Zaremba. Dziś pogadamy sobie na temat diety. Nie będę mówić o żadnym konkretnym modelu odżywiania się. Wydaje mi się, że powiem tu o rzeczach, które może dopasować każdy do każdego modelu odżywiania się. Nieważne, czy jesteś weganem, wegetarianem, czy jesteś karniworem, keto, czy jesz tradycyjnie, wysokowęglowodanowo. I uwaga, nie będę tutaj narzucać tobie mojego zdania. To nie będzie film na zasadzie, co powinieneś, czego nie powinieneś robić, czy w ogóle, co gorsza, myśleć, jak powinieneś albo jak nie powinieneś. Tylko ja Ci tutaj przedstawię po prostu moje zdanie, moje podejście, które u mnie się sprawdza. Wydaje mi się, że jest w miarę rozsądne i jeśli będziesz chciał, możesz zastosować to u siebie, a jak nie, no to nie. Produkty zakazane i dozwolone. Boże, jak mnie denerwuje, jak ktoś używa takiego sformułowania. To mogę, tamtego nie mogę. Na przykład jestem wegetarianką, nie mogę mięsa, choćby się paliło, nie mogę, nie zeżrę. Jestem na keto, nie mogę makaronu, nie mogę cukru, nie mogę nic z mąką, nie mogę na przykład ananasa, tych owoców, które mają wysoki cukier. Nie tykam po prostu ani odrobinki. Jestem karniworem, nie zjem ani trochę zieleniny. Jestem weganem, nawet ociupinki masełka nie mogę zjeść. Tylko pomyśl, co się stanie, jeśli jednak zjesz to, czego nie możesz. Umrzesz? A może będzie ci wstyd, że złamałeś jedną z zasad, które samemu sobie narzuciłeś, a chcesz trwać w tym za wszelką cenę. Albo jeszcze gorzej, boisz się, że zostaniesz wykopany z jakiegoś zamkniętego kręgu ludzi tkwiących w dietetycznej ideologii. Takie sztywne ramy według mnie są dobre, jeśli ktoś na coś choruje, wiadomo, co mu szkodzi i co tą chorobę pogłębia. Ja wiem, że jest wielu bardzo, bardzo chorych ludzi, którzy no mają dietę gdzieś, bo albo nie mają wiedzy, albo nie mają siły, albo im się po prostu nie chce. Na przykład w, na przykład w przypadku raka Wydaje mi się, że powszechnie wiadomo, że rak żywi się cukrem, no i często tak jest, że osoby chore na nowotwór zajadają się po prostu ciastkami czy innymi rzeczami, które bardzo, bardzo ponoszą, podnoszą poziom cukru we krwi. Ja nie oceniam na pewno w żaden sposób tych ludzi. Wiem, że też lekarze często nie dają kompletnie żadnych wskazówek na ten temat. Ludzie często myślą też, że takie sprawy jak zdrowie zależą przede wszystkim od genów, gdzie geny to tylko pięć procent. Z jednej strony nie polecam tak robić, nie polecam takiego podejścia. Ja jestem bardziej za tym, żeby brać wszystko w swoje ręce, ale też tak jak powiedziałam, nikogo nie oceniam, ja nikomu nic nie narzucam, każdy niech sobie robi co chce. Myślę, że oglądasz ten filmik, żeby poznać moje podejście. Ja podejście do tematu mam takie, że dbam bardzo o moje zdrowie. Jestem zdrowa. Być może zakładam, że właśnie dlatego, że już od dłuższego, dłuższego czasu dbam o swoje zdrowie. I to nie jest tak, jak większość ludzi zapewne myśli, chociaż też nie jestem tego pewna, że ja wszystko to, co robię, treningi, dieta, to jest tylko dla sylwetki, a niektórzy myślą, że nawet jest sylwetka ponad wszystko, ponad zdrowie. No u mnie to jest trochę inaczej. Mi najbardziej zależy, żeby żyć jak najdłużej i co najważniejsze, w jak najlepszej sprawności, żeby jakość życia mieć na najwyższym poziomie. I tu chodzi o to przede wszystkim, jak ja się czuję, o mój komfort, o mój komfort w sensie zdrowotnym. I uwaga! Mimo że dieta jest dla mnie bardzo ważna, to nie traktuję jej jak religię i nigdy nie miałam takiego podejścia. Kiedyś na przykład postanowiłam, że do minimum ograniczę spożywanie produktów odzwierzęcych. Zrobiłam na sobie taki test, mimo to, że no mam dość sporą wiedzę w tym temacie. Wiedziałam, że to niekoniecznie będzie dla mnie zbyt dobre, ale w związku z tym, że ja jestem otwarta na różne rzeczy, ja bardzo wiele już rzeczy na sobie przetestowałam, chciałam przetestować i to. To nie wyglądało tak, że ja nagle ogłosiłam całemu światu: hej, hurra, jestem teraz wegetarianką, czy nawet w sumie weganką, bo raczej na tej zasadzie opierała się moja dieta wtedy. Nie wpadłam w żadne takie ideologiczne bagno, bo inaczej nie mogę tego nazwać, po prostu chciałam coś sprawdzić. Też starałam się nie nastawiać na nic, ani się nie nastawiałam na to, że będzie do dupy, ani nie, nie nastawiałam się na to, że będzie nie wiadomo jak super kolorowo, tylko po prostu sprawdzam, zobaczymy, jak mój organizm do tego podejdzie. No i dzięki temu, że zostawiłam sobie otwartą furtkę, żeby wrócić, bo wiele osób robi właśnie tak, że zaczyna coś i zamyka sobie wszystkie drzwi powrotne. Mówi wszystkim, że jestem weganką, bo to, bo tamto, bo siamto i potem już za bardzo nie ma powrotu. Bo albo sobie ktoś tak mocno wbije pewne rzeczy do głowy, że już choćby chciał, to nie może potem przełamać pewnych barier, nie może nawet jeść produktów odzwierzęcych, bo ma w sobie taką blokadę, albo jest mu po prostu wstyd, bo wszystkim nagadał, że jakie to świetne, ekstra i w ogóle, a potem Trochę tak głupio może przyznać się do błędu, chociaż ja tak nie uważam, przyznawanie się do błędu jest bardzo dobre. Każdego dnia wydaje mi się, że robimy sporo błędów, dobrze jest się do tego przyznać, to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że się rozwijamy, że idziemy do przodu, że może szukamy jakiejś drogi dla nas i o tym, że jesteśmy na tyle dojrzali, żeby się potrafić do tego błędu przyznać. No ale wracając do tego mojego eksperymentu yy, z dietą pozbawioną produktów odzwierzęcych, po dwóch tygodniach czułam się bardzo, bardzo źle, a po miesiącu no po prostu już mnie szlag trafiał. Nie będę tutaj się rozwodzić. Dlaczego? Może jak będzie taka potrzeba, chociaż nie wiem, jakoś mi się nie wydaje, zobaczymy. Może kiedyś nagram o tym osobny film, a póki co, no powiem Ci tylko tyle, że nie zamknęłam sobie tych drzwi i mogłam wrócić. To było na tej zasadzie, że jeśli mi to będzie pasować, jeśli się będę dobrze czuć, jeśli będę mm, zauważać zmiany wyglądowe pozytywne, że moja skóra będzie lepsza, że moje włosy będą mocniejsze, że ciało będzie jędrniejsze, cokolwiek, wiesz, na wszystko trzeba zwracać uwagę, że się będę lepiej czuła, że będę miała więcej siły i tak dalej, no to wtedy bym zapewne kontynuowała tą drogę. Ale jeśli tak nie było, to nie widzę sensu dalej trwać w takim czymś. Oczywiście czasami są takie okresy przejściowe, na przykład kiedy zaczynamy keto dietę, jest ten okres adaptacji, chociaż też y, duże znaczenie ma to, jak się zrobi ten okres adaptacji. U mnie na przykład przebiegło to świetnie, normalnie trenowałam, dobrze się czułam, więc takie zmiany dla mnie były tylko jak najbardziej na plus. Cały czas jest bardzo dobrze, mam wrażenie, że jest coraz lepiej, więc po prostu kontynuuję tą drogę, która mi służy, ale widzisz, no, nie zaczęłam nagle nazywać się jakimś ketoludem, nie pozmieniałam nazw profili w mediach społecznościowych, nie zamykam się na ten temat. Uważam, że nigdy nie można być czegoś pewnym. Nas pewnym, pewnym na pewno, po prostu nigdy nie możemy być niczego pewni tak naprawdę. Mówię o tym od czasu do czasu na YouTubie, też przede wszystkim dlatego, że widzę, że ten temat ludzi interesuje, a ja mam jakąś taką wiedzę, no studiuję to od sześciu lat, generalnie diety od ponad sześciu lat, ale dietę ketogeniczną tak chyba głównie, ponieważ od samego początku, kiedy zaczęłam się interesować, kiedy zaczęłam sobie diety różne do siebie porównywać, zauważyłam, że to jest dieta skuteczna, tak więc ten temat mam zgłębiony bardzo dobrze, więc na ten temat też mogę się wypowiadać, może coś komuś pomoże, czasem coś napiszę na ten temat na Instagramie, ale to nie jest tak, że ja to wszystkim polecam. Często mówię, że to nie jest po prostu dla wszystkich i koniec, nie ma czegoś takiego, co jest dla wszystkich najlepsze, nie ma jednej drogi, która u wszystkich najlepiej się sprawdza, którym, która wszystkim da jakieś nie wiadomo jakie efekty. Nie ma czegoś takiego jak dieta cud, jeśli chodzi o odchudzanie, jeśli chodzi o zdrowie. Kiedy mi coś zacznie nie pasować, oczywiście w kwestiach zdrowotnych, wtedy to zmienię.
Nie, nie zaprzeczam, że jeszcze kiedyś wrócę do węgli i będę jadła wysoko węglowodanowo tak jak kiedyś. Po prostu trzeba się obserwować i robić to, co nam służy. I nie robić z diety religii, bo to się może skończyć naprawdę tragicznie. Co do zakazanych produktów, ja mam taką zasadę, że mogę wszystko, na jakiej diecie bym nie była. Jeśli jestem na keto, w czasie urlopu spróbuję sobie jakichś lokalnych przysmaków, choćby nie wiem jak były słodkie, nie mam z tego powodu ani żadnych wyrzutów sumienia, nic się nie dzieje. Oczywiście to nie może być tak, że będąc na keto, yy, mając bardzo, bardzo ograniczone węglowodany, rzucę się na coś, no bo, ale ja nie rzucę się na to nie dlatego, że nie mogę, tylko że wiem, że się potem będę źle czuła. A ja bardzo mocno sugeruję się tym, jak się czuję, jaki jest mój komfort. Ale wiesz, małe ciacho czy jakiś taki kawałek pizzy na cienkim spodzie nie wyrządzi mi totalnie żadnej krzywdy, szczególnie, że jak już mówiłam w którymś z ostatnich filmów, mój odwyk cukrowy przebiegł bardzo, bardzo pomyślnie i teraz nawet ym, jak zjem troszeczkę, nie ciągnie mnie do tego bardziej. Mogę sobie zjeść kawałek ciasta, kawałek pizzy i nie mam potrzeby jeść więcej. Zapewne to też mi siedzi w głowie, jak się będę czuła, kiedy przekroczę po prostu pewny limit, ale to nie jest na takiej zasadzie mojej blokady, że o Jezu, zjadłabym, ale nie mogę, Boże, nie mogę, jak mi źle, jak mi źle, tylko nie chcę więcej. Tyle. I moje myślenie w tym temacie się na tym kończy. Tak samo jeśli byłabym na diecie wegańskiej i zjadłabym mięso, bo na przykład coś by mnie do tego mięsa ciągło. Być może mój organizm miałby potrzebę pozyskać coś z tego mięsa, czego nie ma w produktach, które nie są pochodzenia zwierzęcego, też nie miałabym z tym problemu. A jeśli ktoś wyskoczyłby na mnie z tekstem w stylu nie, je, nie możesz być, nie wiem, ketoludziem, właśnie nie ma, nie ma za bardzo określenia na to. Powiedzmy, że jeśli ktoś by wyskoczył na mnie, że ja nie umiem robić keto, albo że nigdy nie robiłam keto, bo jadłam jakiś tam cukier, czy jadłam jakiś dżem, który nie jest w liście produktów keto, albo jem ogór, ogórki konserwowe, które nie są w y, liście produktów keto, to nie jestem naprawdę na keto i nigdy nie byłam. Albo jeśli byłabym weganką i od czasu do czasu zjadłabym mięso, bo czułabym taką potrzebę i ktoś by mi wyskoczył z tekstem w stylu ty nie jesteś prawdziwą weganką, bo zjadłaś mięso, no to sorry, ale ja nie mogłabym zrobić nic innego w tym momencie, tylko buchnąć śmiechem i naprawdę współczuć tej osobie. Pamiętaj też, że ilości mają największe znaczenie. Ja tutaj ostatnio pokazywałam naleśniki niskowęglowodanowe. To był też prze- przepis dla osób, które są na keto. I były komentarze, ale dżem na keto? No pewnie, że dżem na keto, a co ja się <laughs> będę, no? Mam ochotę, mała ilość nie, nie jest w stanie mi zaszkodzić, więc dlaczego nie? Najważniejsze jest to, na czym bazujesz, a dodatki to są, właśnie, to są tylko dodatki.
Ja nie uznaję żadnych zakazów, nikt w temacie diety <laughs> oczywiście, nikt nie będzie mi mówił, co mam robić. Szczególnie, że właśnie nikt poza mną nie wie, jak ja się czuję, nie wie, jak reaguję na jakie produkty. Jeśli nie ma przeprowadzonej, przeprowadzonego tak naprawdę wywiadu ze mną, to nikt nie może mi powiedzieć, co ja mogę, a czego ja nie mogę. Ja jak rozpisuję ludziom diety, przeprowadzam na początku bardzo szczegółową ankietę i na tej zasadzie faktycznie mogę dać bardzo celne wskazówki. Ale i tak, jeśli ktoś po czymś się źle czuje, nie powinien tego jeść, nawet jeśli ja mu to rozpiszę. Ja też nie mam potrzeby po prostu podpinania się pod jakąś grupę ludzi, którzy wyznają jakąś dietę. Ja jestem, wydaje mi się, na tyle silna psychicznie, żeby móc przejść przez to wszystko bez takiego ciśnięcia, bez takiego nakręcania się, że jakie to jest super, jakie to jest ekstra. Ja wiem, po czym się czuję dobrze i idę w tym kierunku. I tobie też to polecam. Po prostu dobrze jest posłuchać swojego organizmu. Zwróć uwagę na to, może to nie wiem, będzie smaczny temat, więc jak teraz jesz, no to albo zastopuj ten film, albo może ci to nie przeszkadza. Yy, zwróć uwagę na to, jak wyglądają twoje wypróżniania. Czy jest to tak zrobione? Czy masz z tym problemy? Zwróć uwagę na to, jak czujesz się zaraz po posiłku. Zwróć uwagę na wzdęcia. Zwróć uwagę na to, czy przypadkiem energia ci nie spada w ciągu dnia, czy nie jesteś zbyt senny, niż wydaje ci się, że powinieneś być. Zwróć uwagę na to, jak wygląda twoja skóra. Czy przypadkiem może włosy ci nie za bardzo wypadają? Czy ostatnio może, to jest kierowane do kobiet przede wszystkim, nie pojawia się jeszcze więcej celulitu? Czy paznokcie nie są za słabe? Czy skóra nie jest za sucha? Czy usta nie mają takiego bladego koloru? Czy oczy nie są zaczerwienione? Czy nie masz podpuchniętych tutaj takich sinych, <laughs> takich sinych sińców pod oczami? To wszystko jest bardzo ważne, na to trzeba zwrócić uwagę. Przede wszystkim takie sygnały, co powinniśmy jeść, daje nam to, jak się czujemy po danym posiłku. I tutaj też uwaga, jeśli źle się czujesz po tłustym mięsie z ryżem, to niekoniecznie źle na ciebie działa tłuste mięso, albo w ogóle mięso, ale być może tłuszczu było za dużo, być może połączenie tego tłustego mięsa z ryżem nie jest dobre. Trzeba sobie naprawdę zrobić od czasu do czasu takie analizy. Warto poświęcić temu czas, bo tak jak ja ci mówię, dieta, no właśnie dieta z takim podejściem dla mnie to nie jest coś, że ja muszę wytrwać na tym. To nie są dla mnie nakazy i zakazy, tylko to jest dla mnie działanie w tym kierunku, żeby było mi komfortowo. Mi ogólnie jest bardzo komfortowo. Tak ci powiedziałam, w sprawach kibelkowych, w sprawach płaskiego brzuszka, po posiłku, w sprawach cery. No dobra, teraz nie widać, bo nagrywam z telefonu i to jest taka średnia jakość, ale jestem zadowolona.
Nie odczuwam żadnego takiego zdrowotnego dyskomfortu i to jest dla mnie bardzo dobry znak. Tak jak z moich obserwacji wynika na przykład co do skóry, ostatnio kupiłam sobie nowy mikser i sobie poszalałam z kawką kuloodporną, no bo na keto no to kawka kuloodporna z masełkiem. Nie, bezkofeinowa, bo ja nie mogę kofeiny, bo mnie potem o, i jeszcze mam więcej energii niż normalnie, za dużo. Także kawę bezkofeinową z masełkiem i sobie ubijałam śmietankę, trzydziestkę szóstkę i na cały kubek było chyba tyle tej śmietany i tak dzień w dzień. Po kilka tych kaw to było, to było totalne przegięcie z mojej strony i ja byłam tego świadoma. Tylko po prostu tak mi to smakowało i dawno sobie nie robiłam takiej kawki z bitą śmietaną, bo nie miałam miksera przez jakiś czas. Poszalałam. Poszalałam za bardzo. Do tego jadłam te naleśniki z serkiem mascarpone i to nie znaczy, że ty nie możesz jeść tych naleśników z serkiem mascarpone, bo ci się stanie to, co mnie, ale to chodzi o to, że po prostu za dużo było tego nabiału u mnie ostatnio i, i mi się źle stało. No, może coś tutaj widać. Taka, taka kaszka takich drobnych wyprysków mi się pojawiła, bo tego nabiału było za dużo i to jest dla mnie znak, że ja niezbyt dobrze reaguję na nabiał. Oczywiście nie mam na myśli jajek, ale nie mogę przesadzać z tym nabiałem. Teraz znowu zaczęłam jeść go mniej, już się cera poprawia. Myślę, żeby sobie za jakiś czas spróbować całkiem wyeliminować i to też nie będzie na takiej zasadzie, że nie mogę. Tylko zrobię sobie taki test. Na przykład przez miesiąc nie będę ani odrobiny mleka, ani żadnej śmietanki. Może na maśle się zatrzymam, bo no masełko to jednak masełko, no nie? <laughs> Na keto wskazane jest masełko, no ale zobaczymy. Być może zrobię sobie taki test, że zrezygnuję kompletnie ze śmietany i z tych wszystkich innych przetworów mlecznych, a zostanę tylko na maśle i zobaczymy, jak na to będę reagowała. A potem sobie na przykład zacznę powoli wprowadzać malutkie ilości i zobaczę, jak na to reaguje mój organizm. Mimo tego, że nie uznaję nakazów i zakazów, są u mnie takie rzeczy, których po prostu nie tykam. Na przykład sześć lat temu, chyba jakoś tak to było, miałam ogromny problem z trądzikiem i tak naprawdę wtedy zaczęłam interesować się bardzo dietami i tym, jak one wpływają na zdrowie, na wygląd i w ogóle na wszystko. Chciałam się za, wszelk- za wszelką cenę tego trądziku y, pozbyć. Co ja wtedy testowałam? Boże, aż teraz po prostu ręce opadają. Może kiedyś opowiem, jakie wariactwa nawet testowałam. Ale dobrze, no dzięki temu wydaje mi się, że jestem teraz mądrzejsza. Kompletnie zrezygnowałam z takiego cukru cukru sztucznego. Zaczęła się u mnie dieta paleo. Byłam na niej rok i była bardzo fajna. No to jest po prostu dieta niskowęglowodanowa, trochę podobna do tej, na której teraz jestem, czyli do keto. Tylko tam jednak tych węgli jadło się więcej, jadłam owoce też, ale ona bardzo dobrze na mnie działała. I wtedy też y, zrezygnowałam totalnie ze wszystkich paczkowanych takich słodyczy. Jedną z rzeczy, która pierwsze poszła do wywalenia, no to były słodkie napoje i nie tylko kolorowe, bo wody te różne smakowe, cytrynowe i tak dalej, one też są słodzone. Zawsze warto patrzeć na skład. Od tamtego czasu po jakimś roku, półtorej czy dwóch, spróbowałam coli. Dosłownie kilka łyczków.
Jak ja wtedy na własnym organizmie przekonałam się, jak to bardzo wciąga, jak bardzo to jest uzależniające. Piłam tą kolę chyba przez tydzień czy dwa, oczywiście nie litrami, ale tak po jednej szklance, dwóch szklankach dziennie, co dwa dni coś tam się napiłam. Zobaczyłam, jakie to jest uzależniające i postanowiłam, że ja nie chcę y, mieć w swoim życiu takich substancji. No i wywaliło. I od tego czasu już dobre, wydaje mi się, że z pięć lat, nie wiem ile lat, dobra, nie będę mówić tymi latami, bo potem mi powiecie, że ściemniam, a ja po prostu nie pamiętam. Bardzo długo w każdym razie. Nie piję już takich napoi. I teraz to jest dla mnie coś, to nie jest dla mnie po prostu produkt spożywczy. I tyle. To nie jest tak, że nie mogę, tylko to się nie nadaje dla mnie do picia. Także takie rzeczy są. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że na przykład weganie mogą za takie produkty uważać mięso. Stuprocentowa pewność jest, że szkodzą nam produkty takie bardzo syfiaste, paczkowane, jakieś słodycze, chipsy, napoje, o których Ci powiedziałam przed chwilą. To naprawdę można wyeliminować. Na początku może być ciężko, ale potem się przyzwyczajasz i potem właśnie nie uznajesz tego za coś, co jest dla ciebie do jedzenia. To nie jest dla ciebie produkt spożywczy. Widzisz, to wszystko nie ma żadnych zakazów, są tylko pewne rzeczy, na które nakierowuje mnie mój organizm. Polecam takie podejście. Możesz sobie przetestować, zobaczyć, jak się będziesz czuł, przede wszystkim psychicznie, bo, no bo to jest taka fajna psychiczna wolność, nie masz z góry czegoś narzucone. Jak ci ktoś powie, że jak zjadłaś trochę mięsa na weganizmie, to jesteś w ogóle straszny i tak dalej. Olej to, jak ci na keto ktoś powie, że o Boże, zjadłeś trochę dżemu, na przykład, nie wiem, truskawkowy akurat ma trochę mało węgli, ale generalnie no, zjadłeś arbuza albo coś, co jest naprawdę bardzo słodkie, makaron, spaghetti, kawałek pizzy, no to co to w ogóle? Ty na keto takie rzeczy? Nie polecam się tym przejmować. A nawet polecałabym się trzymać z daleka od ludzi, którzy myślą w taki bardzo, bardzo zamknięty, schematyczny sposób. Możesz napisać w komentarzu, na czym opiera się Twoja dieta. Jeśli potrzebujesz pomocy w sprawie indywidualnej diety i lub treningu, możesz zobaczyć, jak wygląda współpraca ze mną na stronie w kondycji kropka p l. Link do tej strony masz w opisie pod filmem. Zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, jeśli ten film się Tobie podobał, jeśli według Ciebie powiedziałam coś przydatnego, do subskrypcji kanału, jeśli interesuje Cię tematyka fit, zdrowia, dobrego samopoczucia. Wpadnij też na moje profile instagramowe, facebookowe. Wszystkie linki masz w opisie pod filmem. Jeśli zobaczyłeś ten film do tego momentu, napisz w komentarzu Pantera w Alpach. Mam nadzieję, że masz świetny dzień. Widzimy się za niedługo. Pa, pa!
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Fearless.